Hejka, hejka, tu na rowerze zbieram złom. Odwiedziłem takie po drodze dzikie wysypisko. Nie wiem. Zobaczcie, co od jakiegoś czasu musi tu leżeć. Zobaczcie, jaka ładna przyroda tu rośnie. Wszystko ładnie się robi zielenie, a zobaczcie to. Co sądzicie? Zobaczcie, ktoś, to już dawno musi tu chyba leżeć. Po kablach pewnie aluminiowych, nie wiem co to w ogóle, czy jakichś kablach aluminiowych widzę. Zobaczcie to. To nie wszystko, moi drodzy. To nie wszystko. Patrzcie, jaka ładna butelka. O, śliczna butelka. Zabieramy. Ale to nie wszystko. Zobaczcie tą górę tego, tego. Zobaczcie to. Po kablach aluminiowych. Zobaczcie to. Mróweczki się już budzą do życia, widzicie? A zobaczcie na tle tego. Ile tego, tego tu jest. Zobaczcie, ku. Zobaczcie. Nikt by nie powiedział. Butelki, wszystko tu widzę jest zrzucone. Kable grube, aluminiowe były. Czy munt? Zobaczcie z góry tu na dół. Zobaczcie to wszystko. To jest całe składowisko dzikiego wysypiska. Połamane lalki. Wszystko. Hałdy śmieci zalegają tutaj. I to wszystko zarasta. Piękna butelka. Coś coś chyba próbował z nią zrobić. Piękna butelka. Zabieramy. Takie butelki są piękne sprawy. Ja sobie kolekcjonuję właśnie coś takiego. Zobaczcie tu. Folie. Plastiki. Cegły. Zobaczcie te butelki różne. Po jakimś pewnie winie albo nie wiem, mniejsza z tym. Nie mnie to sprawdzać. Po czym to wszystko jest. To się krew zalewa. Plastikowe butelki z jakimiś sokami, nie wiem, napojami. Kubki pewnie jeszcze stare po z pometu czy z czego. Szkoda, że jest uszkodzony. Chodzież. Szkoda, że są uszkodzone, bo by się bo były w całości niepopękane, to mogłyby być niezłą gratką dla kolekcjonera. Jakieś Zobaczcie to wszystko. To jest dopiero przykre, co to się odwala. To jest grubo tego jest. Tam też w dole gdzieś, gdzieś tam w dole też jest pełno tego plastiki po jakichś lekach. Szklane butelki po lekach, coś tam. Zobaczcie tu. Po mirindach starszych jeszcze. Jakieś plastiki, folie. No to wszystko po latach tutaj wyrzucania tego. Buty stare, takie jeszcze z czasów takich chyba o, odreno, odrenowania wody, te do wody z pol, trenowań, odrenowania, fajna sprawa. Takie coś kiedyś na polach kładli. To naprawdę, zobaczcie, tu ile tego wszystkiego jest. Śmieci za śmieciami, butelki, bańki jakieś zostawiona. No, ogrom tego. Ogrom, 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 ogrom. To się jest przykre, że na to się patrzy, no ale wszystkiego się nie da dopilnować, prawda? O, po mirindach, po jakichś starych mlekach jeszcze były tam. Pójdziemy tu jeszcze na chwilę do góry. Chwilkę jeszcze pójdziemy do góry. Zobaczymy tutaj coś. Buteleczkę sobie zabiorę, bo jest bardzo fajna. Takie butelki właśnie zbieram. Sobie zbieram. No, tu trafiła się, no to tam też jest. Tu podejrzewam, że było jeszcze, jak tych drzew za bardzo nie było, to musiało być naprawdę niezłe, przysypane śmieciami. Gruzy. Tu chyba jeszcze jakieś... Nie, to jakaś rura obcięta. Myślałem, że to jest e, e, takie sitko do mąki kiedyś takie pokolorowe. Taki kolor był podobny, ale no cóż, nic nie poradzimy. To by trzeba, człowiek, gdyby człowiek miał możliwości jakieś, to myślę, że żeby się to coś z tym zrobiło. Stary, stare rzemyki jeszcze. Nie ma nic.
Ciekawe. Ciekawe, że oni też tak koło domu mają taki syf. Ci ludzie to to świecili, że oni mogą tak spać. <laughs> Zobaczcie ten ogrom z góry tutaj jest takiej. Takie piękne drzewa, tu natura rośnie. Ja wiem, że to się wszystkiego nie da dopilnować. O, takie jeszcze po, na, po tych, nie wiem po czym to jest, po jakiś, chyba to, to jest chyba po płynach chyba jakiś takich, tych, ta, takich, tych, nie? O, takie typowo stare perelowskie płyny. Szczotka rozwalona już, włosia już nie ma. Co tu my mamy? Rzymek. Rzymek. Chyba że taki Rzymek już powoli go natura przykrywa. Co sądzicie o takich rzeczach? Piszcie w komentarzach. Lajkujcie, komentujcie, dawajcie suba. I co myślicie o takich... Tu nawet zobaczcie, żeby nie było. Lek, leki jakieś. To powinno trafić gdzie indziej. No ale trafiło do lasu, prawda? Taki ładny klimat mamy lasu. Buteleczka jedzie z nami, z nami, <laughs> z wami, ze mną. Szkoda, to przykre, że taki piękny las, a śmieci, śmieci od groma. By człowiek miał możliwości może jakiekolwiek, to może by, tylko żeby tu jest taka hałda, u taki dół widzę fajny, bo taki piękny, taki o. A tu kolejne śmieci. Dobra, jak wam się podobało. Może nie. Filmik może wam się nie podoba, ale nagranie jego, o, żeby nie było. O takim czymś właśnie mówiłem o Frani. Ja kręcę. To będzie kawał złomiku z plastikiem, żeby to było całe. Ale nie, to już jest skorowane czasem. Takie coś jeszcze. Mhm. Coś takiego, jakby to było w dobrym stanie, to tutaj mógłby, można by było z tego zrobić do tej miedzi.
Jak wam się filmik podobał, nagrywanie, to łapkę w górę, komentarz, subik, like. Co sądzicie o takim śmieciowisku? Ale to zabieram, bo to jest kawałeczek złomu z tym. I co? Do następnego. Dzisiaj taka piękna pogoda, a tu taki krzyw. Trzymajcie się. Do następnego. Koleżanko i kolego. Piszcie wszyscy, co sądzicie o tym. Bo to jest normalnie tragedia. Do następnego.